Hoshi Tuwonga.
Uwolniłeś Tahanę?
Cieszę się, że mogłem pomóc.
Niebieskie płaszcze nie będą szczęśliwe.
To już mój problem.
Wybrałeś przymierze z Shaganumbi. Shaganumbi Tufas Tawonga Hoshi. Łowcy Shaganumbi są wdzięczni, przyjacielu.
Co masz na sprzedaż?
Hej, gdzie mój amulet?
Później.
Lepiej mi nie ściemniaj!
Nigdy. Prawie skończony.
Tak mówisz? Hmm.
Nie trać czasu. Idź teraz.
Raka!
Odleciał jak koliber.
Ha! Chala, chala! Karaka!
Ona karaka!
Karaka! Chcesz walczyć? Więc walczmy! Odleciał jak koliber. Onaka raka.
Dobijamy targu?
Nie trać czasu. Idź teraz.
Co sądzisz na temat... To wszystko.
Masz jaja, pokazując tu swoją ohydną gębę. Czy wyglądam na takiego, który przebacza?
Masz jakiś problem?
Nie udawaj niewiniątka. Okłamałeś mnie przy podziale łupów i dobrze o tym wiesz.
Pomyśl, że kiedyś zrobiłeś to samo.
Może gdybym był kłamliwą łasicą, ale nie jestem. Wiem, że zakopałeś złoto gdzieś na wybrzeżu. Jak tylko dowiem się gdzie, nie żyjesz. Rozumiesz, Jim?
Jim, ja stary pijanica. O, <laughs> przepraszam, chciałem powiedzieć marynarz. Jak życie w wiosce?
Mam towar.
Dobrze, jedzenie zostaw u mnie. Bożka zanieś kapitanowi do sanktuarium. Pod warunkiem, że cię wpuszczą, oczywiście.
Dlaczego?
Kapitan naradzał się tam z wodzem przez ostatnich parę dni. Do tej pory nie pokazali tu swoich facjat.
Jak mam wejść do sanktuarium?
Nijak. Floyd pilnuje, żeby nikt tam nie wchodził.
Powiedz mi o Floydzie.
O tym włochatym dupku żołędnym? <laughs> Odkąd Wrona go polubił, uważa się za nie wiadomo kogo. Ale sprowadzimy go na ziemię, kiedy tylko wyruszymy w morze. Spokojna głowa.
Co to za smród? Szczyny i żygi? Co tu robisz, gnido?
Mam posążek dla wodza.
Tak? Zostaw go tu. Przekażę mu.
<laughs> Myślisz, że jestem głupi? Chcę dać mu go sam.
W takim razie masz gówniane szczęście. Nikogo nie wpuszczamy.
Kto jeszcze tu jest?
Poza tymi dzikusami przyprowadzonymi przez wodza? Tylko Digger i Skinner, którzy chyba za tobą nie przepadają, mój rumowy towarzyszu.
Co z Diggerem?
Z Diggerem? Jedyny jego kłopot to pijacy, którzy nie spłacają swoich długów.
Długów?
Rum nie jest tani. Powinieneś o tym wiedzieć, stary brudny opoju. Nie moja wina, że praca Molukasów nie przynosi zysków.
Co ze Skinnerem?
Skinner? On ma problemy tylko z tymi, którzy chcą zrobić Diggera w konia.
O, jasne.
Ci, którzy robią w konia Diggera, dostaną za swoje. Szybko spłać swoje długi, jeśli nie chcesz zostać oskalpowany.
Spadaj, Jim.
Dobra rada. Zostaw ich.
Chcę rozmawiać z kapitanem.
Masz pecha, obszczy mordo. Jest z wodzem w sanktuarium i nie wolno mu przeszkadzać.
Nie chce mi się z tobą gadać.
Dobra rada. Z...
O co ci chodzi?
O co mi chodzi? Nie wiem, od czego zacząć. Ukradłeś moje złoto! Zawsze się kurwa częstujesz moim rumem! Jesteś największym pierdolonym pasożytem i niedołęgą, jakiego znam!
Czy mogę coś dla ciebie zrobić?
Jasne, ale to nie takie proste.
Czego chcesz?
Ha! Nie tego, co masz. Zdobądź coś dla mnie. Wówczas będziemy kwita.
Co podać?
Znasz Bena? On i jego załoga są tu od kilku dni. Wygląda na to, że plądrowali groby na cmentarzach Molukasów. Słyszałem, że nieźle na tym zarobili.
A ja mam zwędzić ich łup dla ciebie?
Nagle rozwinął się w tobie zmysł wykradania łupów kumplom?
Chcę rozpocząć nowy rozdział w życiu.
Możesz, jak tylko skończysz tę robotę dla mnie. Wszyscy wiedzą, że jesteś dobrym kieszonkowcem. Nie trudno będzie ci przywłaszczyć sobie te łupy.
Dobra, ja się tym zajmę. Wtedy pozwolisz mi wejść do sanktuarium?
Ty zdobądź dla mnie ten jebany łup. Wpuszczę cię, jak to załatwisz.
Czuję się okropnie i to nie jest kac.
Coś się dzieje, a ja nie wiem co.
Nawet o tym nie myśl, koleżko. Nie jestem tępym molukasem, co to nie pilnuje własnych kieszeni. Od teraz będę na ciebie uważał. Nie będziesz miał drugiej szansy. Spadaj, Jim.
Masz jaja, pokazując się tu. Rum przepalił ci mózg i zapomniałeś, że jesteś moim dłużnikiem. Nie ma złota, nie ma rumu, zrozumiano?
Pogadajmy na temat rumu.
Jak chcesz go dostać, musisz zapłacić.
Wiem o tym.
Tak? To powiedz to swojemu kumplowi Skinnerowi. Zabieranie cudzego łupu to jedno, ale kradzież rumu to już ostatnie kurestwo.
Ja będę się martwił Skinnerem, dobra? Ile jestem ci winien?
Nie pamiętasz wartości własnych długów? Jesteś naprawdę bezużytecznym ćwokiem. Powiedzmy, że sto za całą wyrządzoną mi przykrość. I nawet nie powąchasz rumu, dopóki nie dostanę tego, co mi się należy.
Nie mam tyle złota. Czy jest szansa, by przy okazji dobić innego targu?
Nie ma mowy, stary. Płacisz albo wypadka. Kapujesz?
Muszę mieć czas, żeby tyle zebrać.
Lepiej się pośpiesz. Mój rum jest bardzo popularny.
Spadaj, Jim.
Nie chce mi się z tobą gadać.
Dobra rada. Zostaw.
Bardzo mi przykro, bądźmy znów przyjaciółmi.
Po tym, co zrobiłeś, spływaj!
No cóż, przynajmniej próbowałem.
Dobra rada. Zostaw.
Tak traktujesz starego druha?
Od kiedy to się znamy? Spieprzaj, pacanie!
Spadaj, Jim.
Interes się kręci?
Całkiem dobrze. Zwłaszcza, że mam małą pracę na boku. <laughs> Kto by pomyślał, że muszę zdradzić, by być wdzięcznym tym włóczniarzom. Parę dni wędrowałem po wyspie. Bardzo dochodowa wycieczka.
Sprzedałeś mnóstwo rumu?
Rumu? Szkoda gorzały na włóczniarzy. Nie. Kiedy chowają ciało zmarłego, wtykają tam wszystkie złote błyskotki. My tam idziemy i je wykopujemy.
Okradałeś groby?
Inkwizycja tak robi, ja też mogę. Żałuj, że nie widziałeś. Złota biżuteria, a te dzikusy wtykają ją do dziury. Marnotrawstwo dobrego towaru. Grzechem byłoby je tam zostawić.
Jak leci, wielkoludzie?
Capo Guccio, Szykuteraka Tonka Bambule.
Dobra, na twoim miejscu przeszedłbym się do apteki i to sprawdził. Oto twoje złoto.
Płacisz mi? O cholera, nie wierzę. Ukradłeś jakąś błyskotkę Indiańcom, tak? Dobrze, czego więc potrzebujesz?
Niech pomyślę, co powiecie na rum?
Pięćdziesiąt za butelkę. Specjalna cena dla takiego naciągacza jak ty. I zapłata z góry. Nic na kredyt, szmaciarzu. Takie zasady. Nie podoba się? To spierdalaj.
Nie mam tyle złota. Czołem!
Szeku!
Przeklęty brudas, uważaj, co mówisz! Witaj!
Capo Guccio.
A niech mnie, naprawdę?
Szeku?
Trzy razy w ciągu jednej nocy? Ty szczęściarzu! Urocze, daj butelkę.
Proszę.
Nie miej mi tego za złe. Może postawię ci drinka?
Wypadałoby. Zbyt długo piłeś za moje pieniądze. A teraz zjeżdżaj.
Dobra rada.
Oto twoja część.
Cudnie. Niedługo się zorientują, że został skradziony. Wkrótce pewnie zaczną cię ścigać.
To mój problem. Mógłbyś mnie teraz wpuścić?
Pewnie. Właś.
Rytuał właśnie się zaczyna.
Nie, Wrona, kaposzeku, piracie. Czego ode mnie chcesz?
Przyniosłem ci bożka z obozu.
A, czyli kiki go skończyły. To uchroni Tonków. Daj Tonkom siłę.
Jak działa ten twój bożek?
Voodoo. Shaganumbi są silnie związani z voodoo. Sekrety voodoo znamy od przodków. Sposób na szczęście i zdrowie. Sposób na ból i śmierć.
Powiedz mi więcej o voodoo.
Jesteś obcy. Lepiej, żebyś nie znał naszych tajemnic. I tak już za dużo powiedziałem. Nie, Wrona! Czekamy na przesyłkę. Potrzebujemy bożka.
Co?
Mam przesyłkę z wioski.
I? Tracisz mój czas, zanieś to Bakirowi. Co? Coś jeszcze?
Nie zajmie ci to dużo czasu.
Shikokotiwa jest gotowy. To wszystko, czego nam trzeba.
Ono! Gwiazda!
Aaaa!